Alone.
Ale co, że Alone?
Gra bez trybu solo.
Aha.
No.
Jak można zrobić grę o nazwie Alone i nie dać trybu solo?
Ła, ła, ła.
No i widać, że dawno nie nagrywaliśmy. Dobra. Witajcie moi drodzy, Kaczmar z tej strony Geek Factor. Witamy was w kolejnym odcinku Geek Factor Squad. Dzisiaj razem ze mną jest.
Panda. Czołem.
Będzie dużo materiałów publikowanych w ciągu najbliższego, nie wiem, miesiąca, półtora, gdzieś tak obstawiam, gdzie będziemy ubrani dokładnie tak samo.
Trzech.
<laughs> Nie, dzisiaj sobie w kalendarzu rozpisywałem, co kiedy nagrywamy, montuję, co kiedy montuję, więc będzie tak, myślę, że w ciągu miesiąca, do końca czerwca generalnie gdzieś tak.
Ambitnie.
I będziemy wyglądać tak samo. <laughs> Więc jakby to nie jest, może, więc to nie jest tak, że na przykład, wiecie, nie mamy ubrań w ogóle ani nic, więc... Dobra, co dzisiaj będziemy dla was omawiać? Dzisiaj mamy dla was, słuchajcie, recenzję gry Sam.
Sam w domu. Alone.
I Michael Jackson w tle.
Tak.
Alone, słuchajcie, jest to dungeon crawler. Nietypowy dungeon crawler, którego dostaliśmy do recenzowania od wydawnictwa Galakta, za co bardzo dziękujemy. Oprócz tego filmu jest wideoinstrukcja, link do wideoinstrukcji macie w opisie. Tutaj mamy natomiast dla was recenzję. I teraz co jest ważne. W tytule też recenzji jest napisane, że to jest recenzja na dwie osoby.
Dokładnie.
Bo my w to niestety dużo gier ostatnio wpadło, trzeba było jakieś trudne decyzje podjąć i w związku z tym no, nie było możliwości po prostu ogrania tego w większym gronie.
I sensu.
No właśnie, bo to jest to. Można spotkać dużo opinii, w tym opinia naszego zaufanego przyjaciela Gambita, że w tę grę, ta gra nie działa za dobrze na większą liczbę graczy. Więc polecamy, możecie, słuchajcie, osoby, które grały w tę grę Gambit, możecie się śmiało w komentarzach wypowiedzieć, jak to wygląda na 3 lub 4 graczy. My natomiast po tych rozgrywkach naszych dwuosobowych, ja kompletnie tego nie widzę.
Też nie. Właśnie chciałem powiedzieć, że nawet nie wiem, czy chciałbym szczerze mówiąc spróbować ten tryb wieloosobowy, bo po prostu czytając już zasady, to miałem takie wrażenie, nie, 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 to jest na siłę.
Kompletnie tego nie widzę.
To jest po prostu tak po prostu...
To jest totalnie na siłę. Ja bym wręcz powiedział, że to jest w podobnym poziomie na siłę, co ten tryb 3 lub 4-osobowy w Rebelii.
Tak.
Przy czym tam jeszcze mieli przynajmniej, wiecie, odwagę, nie wiem, odwagę, jakby to powiedzieć, taką uczciwość, że dali to jako taki właśnie tryb na jednej stronie na samym końcu. A tutaj podczas czytania zasad tego gracza złego to tam się przewija cały czas. Ja tak mnie to wkurza, mówię, ludzie, no to nie jest od tego, więc przechodzimy przez informacje pudełkowe, więc z 2 do 4 graczy to już wiecie, że dla nas to jest totalnie gra dwuosobowa. Wiek 14+.
Głównie temat pewnie. O, że nie, no sporo zasad jest, nie.
Znaczy, jest trochę mikrozasad, ale też to jest horror na planszy troszkę, tak?
Jest, jest, jest. No tak.
Więc taki...
No i to jest naprawdę horror, to jest tak, tak, ale do tego jeszcze dojdziemy. No tak, no.
Tak, zdecydowanie. I czas...
90-120 minut. Śmiejemy się, bo przed chwilą rozegraliśmy partię, którą zamknęliśmy w godzinę. I to wyszło tak, że... I to muszę właśnie, to już powiedziałem to prywatnie, ale to jeszcze powiem na nagraniu, żeby było.
Mam dowód.
Panda autentycznie, każda decyzja, którą Panda podjął, była tą dobrą. Bo w tej grze, szczegóły oczywiście w instrukcji, chodzi o to, że jakby człowiek chodzi sobie po mapie i ją odkrywa pomału. Obcy gdzieś tam próbują go osaczyć, a człowiek musi odwiedzić konkretne pomieszczenia, nawet w pewnym sensie konkretnej kolejności, żeby zrealizować misję. I teraz każda decyzja, którą Panda podjął, była tą najlepszą decyzją, jaką można podjąć w tym momencie. Czyli jak eksplorację, to właśnie w tym dobrym kierunku. Jak ruch, to w tym dobrym kierunku. Jak pytanie nawet o ten zasięg, o ilość sektorów do danego celu w idealnym momencie, że się to pytanie zadawał. No to po prostu ja czegoś takiego jeszcze nie widziałem.
Na cheatach.
Kiepsko ci szły rzuty, ale pod tym względem było po prostu no nie do zdarcia, więc szapoba.
O Jezus.
I tak, i tak żeśmy w godzinkę żeśmy rozegrali całą partię. Wykonanie. Powiedz, co sądzisz o wykonaniu.
<laughs> Bardzo mi się podoba. Zacznijmy może od plastiku, którego fanem nie jestem, a tutaj mi się podoba. Nie dość, że te figurki są dosyć szczegółowe, to jeszcze są takie fajne, masywne, ciężkie.
Tak.
Bossowie właśnie tamte, co oglądaliśmy sobie, no to naprawdę rzeczywiście są takie konkretne.
Tak, konkretne.
A postacie, i to jedna rzecz, co też zresztą nawet o tym rozmawialiśmy ostatnio, że ciężko dopasować te postacie w sumie bohaterów do...
Nie lubimy za bardzo, jak, znaczy ja nie lubię przynajmniej jak za bardzo, jak figurka poza postaci, jak jest wyrzeźbiona figurka, nie jest tą samą pozą, którą widzimy na karcie czy na arkuszu postaci.
Mhm.
Moim zdaniem warto dbać o tego typu spójność, żeby łatwiej było, ale to jest taki jedyny przytyk, jaki ja mam na przykład do figurek.
Jeżeli chodzi w ogóle o te figurki i taką tematykę, no to jest sci-fi, nie? Tutaj praktycznie te potwory no, są takie dosyć sztampowe, trochę oklepane bym nawet wręcz powiedział po prostu, ale i tak, i tak są fajne, są ciekawe. No ten robak to śmieliśmy się z tego, że taki trochę wstrząsów właśnie, tym bardziej, że jego sposób działania jest bardzo podobny zresztą, że też może po ataku uciec.
Tak. A swoją drogą ten aktor niedawno zmarł. Ten starszy, Fred Ward, no, świętej pamięci.
O, a prawda, rzeczywiście, tak widziałem informację, tak, prawda, no. O. No, więc to jest mega fajne. No i cała reszta świetna. No, planszetka złego jest genialna wręcz bym powiedział.
To
To jest naprawdę rozpiska.
jest super. I z takiej rozpiski tak naprawdę mógłby, wręcz z dokładnie takiej rozpiski, mógłby śmiało korzystać też gracz, który gra bohaterem.
Mhm.
On ma karty pomocy.
Są karty właśnie, ale... No i to jest...
Znaczy to trochę miejsca zajmuje, co prawda, ale jest naprawdę mega przydatne.
Tak.
To jest świetne.
Ogólnie przy okazji wykonania myślę wypadałoby wspomnieć, że gra jest dosyć konkretnie stołożerna.
Oj tak, to się tylko właśnie wydaje, że to jest tak z założenia, że ta plansza jest budowana w trakcie rozgrywki, ale nawet teraz jak tak biegałem, zużywając tą adrenalinę, to w czasie tej jednej pełnej rundy jest naprawdę się w stanie odsłonić naprawdę całą masę, tę całą przestrzeń, a te planszetki są naprawdę duże.
Mhm. Tak.
To jest...
Więc myśmy z Łukaszem przyjęli taką zasadę, że generalnie mamy właśnie duży stół i po prostu na połowie siedzimy mega blisko siebie, a tak tutaj trochę z boku mamy właśnie wyłożony ten obszar gry i to zdaje egzamin, ale nawet w dalszym ciągu taki całkiem spory stół, my na przykład tam kafelki mapy mamy gdzieś tam już poza stołem, więc no to bym wręcz powiedział z gier dwuosobowych, to chyba to i Rebelia na zasadzie pod kątem tego i nie grałem w Wojnę o Pierścień, więc może jeszcze to nie wiem.
No, to jest w ogóle inny poziom, powiedział to jeszcze.
Ale to jest masakrycznie stołożerna gra, więc co do wykonania się z tobą zgadzam. Ilustracje na kartach i to jest też takie trochę generic sci-fi, ale to dobre, mi się to podoba. Jakoś tak bardzo klimatyczna okładka, fajnie to jakby współgra z tym klimatem, która ta gra stara się wytworzyć, więc wykonanie A+.
To się zgadza, tak.
Podoba ci się?
Bardzo, naprawdę.
Czemu?
I to zarówno po stronie właśnie złego i po stronie dobrego. Po stronie, zacznę od tego stronie złego, bo nim jako pierwszym zagrałem wtedy. Trochę było takich mikrozasad, które rzeczywiście w trakcie rozgrywki musieliśmy gdzieś tam sprawdzać. Nawet pozdrawiamy Tomka, do którego też właśnie był telefon jeszcze dodatkowy do przyjaciela.
Znaczy nie wiem, czy jest sens pozdrowić, bo nie był w stanie nam pomóc.
No właśnie, a to nie pozdrawiamy, cofamy. Ale trochę właśnie tych rzeczy było do sprawdzenia, ale jednak jak to się rozkręciło, to już było dosyć płynnie, bym powiedział. Nawet teraz przy tej rozgrywce to już w ogóle kompletnie nie sprawdzaliśmy. To już naprawdę to było takie myk, myk, myk praktycznie.
Bardzo, bardzo.
No.
Bo one są bardzo intuicyjne i to jest fajne też, zawsze no, duży plus, jeżeli zasady idą, wiesz, ręka w rękę z klimatem, na zasadzie, że każdą właśnie jakoś tam, jak może próbujesz sobie przypomnieć jakąś mikrozasadę, to myślisz, wczuwasz się w postać, wczuwasz się w klimat i a no tak, no bo przecież on by nie widział czegoś tam, albo no on by zobaczył coś tam, nie? Więc jakby i to zdecydowanie ułatwia.
Talia złego, mega fajny myk, że rzeczywiście można sobie dobierać tam dowolnej konfiguracji. Ich jest 4, dobrze pamiętam?
4 talie i można sobie mieszać.
4 mieszać i one rzeczywiście się różnią od siebie, bo teraz nawet teraz jak graliśmy, to widzieliśmy, że rzeczywiście te używałeś, te to są chyba pułapki, mam wrażenie.
Tak.
Rzeczywiście coś tam się działo takiego dodatkowego. Ja wcześniej grałem na tych przyspieszenia, a więc więcej ruchu miałem. Bardzo mi się to podoba, naprawdę, że rzeczywiście mogę sobie dopasować do tej strategii i to też właśnie nie rozumiem, jak to by miało wyglądać właśnie na więcej osób pod tej strony, bo to było naprawdę mega dziwne, że ktoś tutaj ma jakieś...
No byś pokazał, ej, zagram tą, a ja zagram tą i to jest...
No... Nie, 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 to...
<laughs>
A tutaj można sobie naprawdę, zresztą ja sobie planowałem wtedy, co chcę zrobić, ty jednak <laughs> w innym zupełnie kierunku lazłeś <laughs> i później ja się ścigałem po planszy, <laughs> więc to było dosyć zabawne, ale mówię, bardzo od strony złego super, super zabawa.
Podoba mi się jeszcze tylko a propos kart dodam ten myk, że mamy 4 talie, do każdej gry wybieramy dwie, ale ich nie tasujemy ze sobą.
Mhm.
Czyli mamy zawsze te dwie i jakby dowolnie możemy sobie dobierać, nie?
Tak.
I to jest bardzo istotne, bo to wtedy też może właśnie, że to nie jest tak, że no, co ci wpadnie z tych dwóch talii, tylko mówisz, nie dobra, bardziej potrzebuję teraz z tej karty, z tej talii, więc na koniec rundy sobie dobieram z tej talii. To jest też bardzo dobry pomysł.
Takie dopasowanie do sytuacji, więc super, super pod tym względem.
Mhm.
Co mi się jeszcze podobało w złym, to jednak ta różnorodność tych potworów, bo tak z porządku sobie spojrzałem, dobra, 5 potworów, nie za dużo, ale one naprawdę, uwzględniając te zdolności z tych kart, w połączeniu właśnie z tym, to jest naprawdę masa kombinacji, która po prostu umożliwia ci rzeczywiście sobie zrobienie jakiejś pułapki, fajnej zasadzki, zadziałanie właśnie jeszcze z tymi kartami, że jak odrzucasz tą kartę, którą ci umożliwia wystawienie tego potwora bliżej w odległości niż ta, która jest z zasad wynika.
Mhm. Mhm.
O Jezus, tam można naprawdę podziałać świetne rzeczy. Ale jest według mnie ze strony... Ja byłem święcie przekonany, że zły ma łatwiej po przeczytaniu zasad. Miałem takie wrażenie, że no to będzie gra typu taki właśnie, że dobry będzie ciągle uciekał, bohater będzie ciągle uciekał, starał się chować, a zły będzie go starał się ciągle dorwać. Ale tutaj zły naprawdę ma ciężką robotę, żeby rzeczywiście zbić go do zera to zdrówko i to jest też związane z tą taką losowością, bo nie zawsze masz na ręku te karty, które rzeczywiście będą ci umożliwiać, żeby doskoczyć w odpowiedniej odległości do bohatera, bo zazwyczaj można wykorzystać te karty jako tą akcję standardową, żeby się tam poruszyć o jedno pole, ale tutaj dwa pola to już jest masakrycznie daleka odległość. To już jest takie zupełnie inny świat, mam wrażenie tak trochę.
Tak.
<laughs>
Plus jakby no, jest to ograniczenie 4 potworów na poziom, a też to nie jest do końca zbyt trudne, żeby bohater uciął tych potworów na przykład z 4 do 3, a już 3 potworów na przykład, bo tam w miarę łatwo zrobić akcję ataku, żeby zabić tam jakiegoś potwora, to nie jest aż tak, to nie jest niemożliwe.
Tak.
I w tym momencie nagle z 4 potworów nam się robią 3, a żeby 3 potwory dobrze osaczyły, to już nie jest aż takie proste, to nie jest trudne, ale tutaj to jest właśnie to, że tutaj ja nie widzę tak naprawdę, przynajmniej po tych naszych rozgrywkach, jakiejś takiej jednoznacznej przewagi. Ja tam spotkałem się z jakimiś opiniami chyba, że potwory mają trochę łatwiej, ale powiem szczerze, ja na razie tego nie widzę.
Nie, nie, nie.
Okej, no mówię, to jest też kwestia tego, że bohater może podjąć kiepskie decyzje i wtedy faktycznie po prostu będzie oklepany.
Jak będzie błądzić, to rzeczywiście im dalej w grę, tym będzie mu trudniej.
Tak.
Tym bardziej, że rzeczywiście w pewnym momencie jeszcze się odpala ten tryb trudny, no to jest jeszcze gorsze.
Tak.
Tryb koszmaru, no to rzeczywiście, a To, co jest jeszcze bardzo ciekawym zabiegiem, to są właśnie to, a teraz spojrzałem na to właśnie i teraz przyszło mi na myśl, że zły stara się też mieć różnorodność tych potworów, przynajmniej ja tak jak grałem, to właśnie, żeby nie pozwolić, żebyś mi sklepał potwory, które już zostały wcześniej zabite, żebyś nie odpalił sobie, żebyś właśnie nie miał tych dodatkowych zdolności, bo te zdolności to naprawdę są masakryczne.
No nie, to jest... No, no, no. Nie doświadczenia.
To jest takie, mam wrażenie, już przejście na inny poziom, już trochę supermoce. No, to jeżeli chodzi o tego złego. A jeżeli chodzi o dobrego, o Jezus, <laughs> też mi się podobało, to jest naprawdę.
Mi się bardziej podobało złym trochę, ale a co ci się podobało w dobrym najbardziej?
W dobrym, co mi się najbardziej podobało, to było to, co jak ci powiedziałem, zanim się chyba po tym jak zaatakowałem bez żadnej broni, mówię, kurczę, chyba się powinienem dozbroić. I w kolejnej rundzie już miałem chyba 4 czy tam 5 kart, bo akurat zrealizowałem cel.
Bo
I tak, okej, jestem dozbrojony, to już takie było super, nie?
to Dum Dum jest zarąbiste.
No. I to jest takie fajne, że ten progres tej postaci to nie jest takie coś, co rzeczywiście w tej grze potrzeba dużo czasu, żeby rzeczywiście tutaj jakoś, nie wiem, żeby zdobyć coś fajnego, bo tu każda karta jest fajna. To naprawdę.
Tak, o właśnie. Jezu, jak ja nienawidzę w grach czasami, jak dobierzesz jakieś karty i tobie masz taką, nie wiem, pulę po prostu beznadziejnych kart, na które masz nadzieję, że nie trafisz, jak dociągasz.
Tak.
Nie.
A tutaj dociągasz i masz, o kurczę, super, mogę wykorzystać.
Plus ulepszanie.
No. O, to jest.
Świetny patent. No, kto nie lubi ulepszania rzeczy w grze?
I ten system ulepszania jest naprawdę ciekawy. Jest taki fajny, bo on nawet dodatkowo wprowadza też taką dodatkową strategię, bo jednak trzeba przy dobieraniu karty przedmiotów, w szczególności jak się jest w tych pomieszczeniach głównych i ma się tych kart więcej na ręku, to człowiek się zastanawia, który muszę wziąć, żeby się później skombowały, że jak będę sobie ulepszał, to będę miał z tego ten komponent, żeby sobie ulepszyć. To naprawdę bardzo ciekawie wpływa na te podejmowanie tych decyzji, taki dodatkowy poziom, więc.
Absolutnie. Ale i nawet potem samo ulepszanie, nie? Na zasadzie, kurde, dobra, jak wezmę ładunek stąd, to będę miał tutaj turbo kozacki sprzęt. Ale z drugiej strony to już jest na starcie turbo kozacki sprzęt i czy jak się chce pozbyć tych ładunków z tego, więc jest cała masa takich decyzji.
Tak.
I ja powiem tak, no nie będę tutaj, bo nie chcę, że tak powiem, przegadywać tematu. Ja się generalnie zgadzam absolutnie ze wszystkim, co ty powiedziałeś na temat właśnie grania oboma stronami. Mi się troszkę bardziej podobało granie złym, bo ja osobiście nie jestem aż takim fanem sytuacji, gdzie ja za dużo nie wiem i na zasadzie, gdzie ja muszę spamiętywać jakieś notatki sobie.
O, to też jest fajne, to mi się podobało.
To jest właśnie, to może być absolutnie fajne dla niektórych osób, dla mnie osobiście to nie jest aż tak fajne, więc mówię, więc ja osobiście wolę grać złym, ale dobrym też mi się bardzo przyjemnie grało. Więc i zwróciliśmy tutaj uwagę, mówiąc o tym, na bardzo dużo fajnych mechanicznych zabiegów w tej grze, które świetnie działają. Ale ta gra ma też, bo to jest w końcu Ameri Dungeon Crawler, moim zdaniem no rewelacyjny klimat.
Tak.
To jest naprawdę tak dobra klimatyczna gra i to, co ja też, i ten klimat tego horroru, właśnie takiego filmów sci-fi, tego osaczenia, to jest taka, jeszcze, Jezu, co to była za muzyczka, coś puścił na Spotify'u?
Tak. Dead Space.
Dead Space.
Tak.
No kuźwa, no to jest tak, wtedy można naprawdę, imersja jest po prostu wtedy full, pełna.
I bawisz się świetnie, autentycznie czujesz się, jakbyś rozgrywał taką grę wideo, czy grał w takim filmie. I też co mi się spodobało, to dzisiaj tak jakoś właśnie też do mnie dotarło. Podoba mi się, jak bardzo interakcyjna ta gra jest w sensie między graczami. Że to jest naprawdę dużo rozmawiania między sobą, dużo jakiegoś tam docinania sobie, dużo, wiesz, tutaj zagadywania. To jest naprawdę, naprawdę bardzo gra dla osób, które lubią ze sobą spędzać czas, gadać, żartować, śmieszkować. To jest super pod tym względem, więc...
A te dźwięki jeszcze, jak ktoś się porusza, potwór gdzieś tam właśnie, żeby to było...
Tak, no nie, no to jest, to naprawdę można się tym pobawić, można się naprawdę w to wczuć, jak ktoś ma właśnie taką wyobraźnię, żeby coś tam sobie właśnie jakieś tam faktycznie dźwięki wydawać, coś tam, to zabawa jest po prostu przy tym, uważam, że przednia.
O, to jest...
I też podoba mi się, jak jeszcze od strony złego, ponownie już też znowu trochę wracam do kwestii mechanicznej, ten system, który jest też znam z gry The Others, chociaż to było chyba przed The Others oryginalnie, z tego co ja wiem. Czyli fakt, że nie masz określonej tury czarnego charakteru, tylko jest reakcja po zachowaniu głównego bohatera do dobra.
A, okej, no. Tak.
I to jest też, to jest świetne, bo to też nadaje fajnej dynamiki, to nadaje też takiej fajnej dynamiki, wiesz, napięcia emocji tam temu dobremu, bo on nie wie, czy coś się teraz stanie. A i bardzo polecam, jak myśmy w to pierwszy raz grali, ja grałem dobrym, ty grałeś złym i nie znałem zasad zła. Co też dodawało trochę smaku. Co wiadomo, no to jest tylko dobra rada na pierwszą rozgrywkę, <laughs> ale było fajnie, więc tak.
A jeszcze wrócę do jednej rzeczy, projekt kart. Bardzo mi się podoba, bo grając złym, jednak tych kart na ręku trochę się ma, ale jednak łatwo dzięki tej ikonografii załapać, w której akcji, w której fazie można sobie co odpalić, więc to jest naprawdę wielki plus dla mnie był praktycznie, żeby to sobie jakoś wszystko poukładać, przygotować.
Mhm.
Super sprawa. I jeszcze ogólnie ikonografia jest naprawdę fajna. To ona jest taka, kurczę, jak to powiedzieć, ona jest taka prosta, jak to się mówi, simplistic, prostacka, nie.
Prostacka. Nie, żartuję, nie.
<laughs>
<laughs> Nie, Jezus Maria. Wiem, o co ci chodzi, no ale jesteśmy nieoczytani, więc nie znamy ten.
No. Tak. Nie znam po polskiemu, tak. <laughs> Bo jednak patrząc na planszetkę nie jest przekombinowana.
Nie jest przekombinowana.
W szczególności właśnie patrząc na planszetkę właśnie złego, od razu widać, co gdzie jest, wszystko, co się znajduje i to jest jednak coś, co widać, że było po prostu naprawdę przetestowane i przemyślane, bo po prostu wiedzieli, na czym się trzeba skupić w tej grze.
Mhm.
I no bo jednak na kartach oprócz tej ikonek trochę tekstu jest.
Tak.
I to jednak trochę tak wpływa na to, że tutaj że paraliż decyzyjny może w pewnym momencie rzeczywiście wpłynąć na długość rozgrywki. Do tego zmierzam, tak, przy tym.
Może być.
Może, ale to właśnie jest, widać, że to jest przemyślane na tyle, że im częściej się będzie to grało, tym naprawdę prościej będzie to rzeczywiście załapywać wszystko i mega. A No, więc tak.
Ała.
Nie, podoba mi się, naprawdę mi się bardzo podoba tak właśnie.
Nie, ogólnie bym to powiedział, że tutaj w wielu aspektach widać, że to jest takie, to jest wszystko tak w sam raz. To jest w zasadzie właśnie, że to oni właśnie myślę, że przez to między innymi, że gdzieś tam zdecydowali, że to nie może być zbyt stołożerne. Podejrzewam, że gdzieś tam właśnie wtedy wprowadzili decyzję, dobra, to jest to kasowanie tego holozegarka, więc trzeba czyścić planszę.
Mhm. To jest też świetne.
No ale dobra, to jeżeli gracz będzie musiał spamiętywać, gdzie co jest na planszy i gdzie w ogóle ta plansza jest, no to nie możemy mu dawać za dużo innych zasad do pamiętania, no bo może tego nie ogarnąć, więc wtedy uprośćmy inne rzeczy, typu właśnie rzuty, tak, że tutaj wiesz, no nie ma rzutów na obronę, co kogoś może tam wkurzać, tak, nie ma standardowo rzutów na obronę. Ale no mówię, jest tak właśnie idealnie tak uproszczone, żeby wszystkiego było odpowiednio ilość, żeby z niczym nie przekombinować, żeby to nie było za trudne, żeby to nie było takie przytłaczające dla którejkolwiek ze stron.
Tak.
Więc ja jestem gotowy do oceny. Ty jesteś gotowy oceniać?
Tak jest.
Co jakbyś to ocenił?
A ja bym na to dał bardzo mocną ósemkę. Zastanawiałem się nawet nad dziewiątką, ale jakoś nie wiem, po prostu nie na tyle.
Ale?
Nie, mam jakiś taki problem z tym, że po prostu bo gra ma. <laughs>
Przede wszystkim mam z nią problem jednak.
Tak, mam problem, tak, przy ocenie będę o tym mówił. Nie, jednak tak jak powiedziałeś właśnie o tych zasadach, trochę właśnie tych zasad jest, więc wydaje mi się, że może być do niej ciężko wrócić po prostu po dłuższym okresie.
Trochę tak.
Jakbym nie zagrał, teraz akurat nie mieliśmy tego raz możliwości tego przetestowania, bo jednak rozgrywka po rozgrywce to jednak trochę to było prościej, ale wydaje mi się, że po prostu jakbym chciał wrócić, to ciężko mi będzie, dlatego to nie będzie dziewiątka, ale to jest naprawdę bardzo mocna ósemka i na tyle, że po prostu jakby ktoś zaproponował, to mówię od razu spoko, jestem gotów grać.
Tak. Znaczy, ja powiem tak, ja bym dał tej grze 9, gdyby ta gra była uczciwa. A nie pisała mi tu jakieś 3 czy 4 graczach.
O, <laughs> no to też się zgadza, tak.
<laughs> To bym dał 9. Instrukcja też nie jest rewelacyjnie napisana. Ja ostatnio nagrałem film Geek Factor News, gdzie właśnie wspominałem, miałem temat odcinka, gdzie właśnie wylałem trochę swoich żali na temat tego, czemu my w dzisiejszych czasach ciągle mamy problemy z instrukcjami i tak dalej, z czego to wszystko wynika. Instrukcje nie są tak dotestowane ewidentnie jak same gry, co jakby no, z jednej strony rozumiem, z drugiej strony uważam, że obie rzeczy, wszystko powinno być dotestowane. Więc po prostu odsyłam w razie czego, jak ktoś chce posłuchać, jak ja sobie o tym gadam, plus planuję swoją drogą zrobić jakiś podcast z wydawcami, z jednym albo z dwoma nawet wydawcami, żeby pogadać, jak to z ich strony wygląda i tak dalej. Więc mówię, ale na chwilę...
Bo zaraz rok się kończy, to tak musisz pośpieszyć, nie?
Właśnie. Nie, ale nie, z Geek Factor News to już mam te liczby podcastów, błagam.
Okej. <laughs>
Więc jest z tą instrukcją tak sobie, nie? Dla mnie to jest też ósemka, ale to jest bardzo, bardzo mocna ósemka, to jest gra, która absolutnie w mojej kolekcji zostaje i to jest jeden z moich ulubionych teraz takich dungeon crawlerów, a zwłaszcza jeśli mówimy o grach na... Ktoś mnie kiedyś tam pytał o takie duże gry na dwie osoby. To jest jedna z moich ulubionych gier na dwie, dużych gier na dwie osoby w tej chwili.
No to dorzucić ci komentarze chcesz, żeby tam były ten?
A co?
No to ja jeszcze dorzucę, że mi się to bardziej podoba niż Nemesis.
<gasps> What?
No. <laughs>
Bez przesady. Nie bluźnij.
Naprawdę.
Czemu?
Mi naprawdę osobiście się to bardziej podoba. Jakoś to jest przede wszystkim to, że wiesz, że wiem, kto jest zły, kto jest dobry.
A, dobra, bo ty masz ten problem.
No tak.
Jezus, dobra. Łukasz jest miękka faja i po prostu nie ogarnia. Nie radzi sobie.
Ale nawet tutaj mi się ten klimat, jakoś ten klimat bardziej czuje. Wiem.
A czy wiesz co?
Bluźnie, wiem.
Nie. Zupełnie serio jestem w stanie to kupić i zrozumieć, bo Nemesis potrafi być przytłaczający. Nemesis potrafi być przytłaczający i to jest też coś, na co, i jest tam też coś, na co Trey Parker zwrócił uwagę, na zasadzie, że bardzo często możesz się znaleźć w sytuacji, gdzie chciałbyś zrobić coś dobrego, ale nie możesz, bo nie masz sprzętu albo coś tam, albo coś tam.
Tak.
I właśnie na przykład w Nemesis, bo w Nemesis właśnie to jest też dobre. W Nemesis też bardzo ważną rolę odgrywa to, czy w dobrą podejmiesz decyzję, gdzie chcesz pójść, co zrobić i tak dalej. Przy czym tam podjęcie złej decyzji zaboli się o wiele bardziej niż tutaj.
No tak.
Tutaj ja na przykład podczas naszej pierwszej rozgrywki podjąłem kilka złych decyzji, uważam, jeśli chodzi o ruch po planszy i tak dalej.
Sporo było.
Ale koniec końców wygrałem.
<laughs> No tak.
Więc można się odbić tutaj od złych...
Ale pamiętam, że to było do samego końca naprawdę, że jeszcze jedna tura i to naprawdę rzeczywiście byłoby tak.
Tak, to jest prawda. I jakby, więc jakby nie, ja to powiem tak, no ja jednak ciągle gdzieś tam wolę Nemesis, ale absolutnie jestem w stanie skumać ten. Tyle, moi drodzy, piszcie, co wy sądzicie, co wam się podobało, co wam się nie podobało. Bardzo, słuchajcie, dziękuję wam za oglądanie. Dzięki za dołączenie.
Ja też dziękuję.
Dziękuję bardzo wydawnictwu Galakta za przekazanie nagrody do recenzji, a was, moi drodzy, pozdrawiamy i tradycyjnie zapraszamy do subskrybowania, komentowania, lajkowania, a przede wszystkim do oglądania i do...
Grania.
Dziękuję. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć! Hej! Jeżeli gra Ciebie zainteresowała, poszukaj jej w ofercie sklepu aleplanszówki.pl. Najlepsze ceny, najlepsza obsługa.